Kondycja nie ta, słuchajcie, kurde. Ale zdążyłem. Kurde, 500 metrów sprintu na ten autobus, kurde. Dobrze, że ci makaroni też mają na wszystko wyrąbane, bo kierowca postanowił sobie fajeczkę zapalić i sobie czekał no jakby na mnie. Co nie zmienia faktu, że kurde, biegam z tymi moimi kolanami. Jadę, słuchajcie, do Lecce, znowu się cofam. Ja wiem, tutaj jakieś wiadomości wymieniam jeszcze z tymi, co te auta, kurde, wypożyczają lichwiarze. I w Lecce półtorej godziny chyba do Lecce mam, czy dwie, niecałe. Decyzja. Każda opcja możliwa. Zobaczymy, co los będzie chciał, słuchajcie. Boże, człowiek się zawsze spóźnia na wszystko, kurde, przynajmniej ja. Nawet na maturę się spóźniłem, kurde. Pisemną, i z polskiego, i z matmy. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Muszę podpisywać na WhatsAppie. O kurde. Zobaczymy, na razie. No i słuchajcie, pierwszy pociąg spierdzielił. Godzinka przerwy, zaraz idzie następny. Jestem znowu w Lecce, udało mi się ten magnes kupić. Ja jestem tu w knajpie przydworcowej, byłem tutaj, jak jechałem w tamtą stronę. O, dzisiaj super pogoda, fajna. Powiem wam, udało się w końcu załatwić samochód. Jadę do mojego Vieste. Wymarzonego, ukochanego Vieste. To jest z nimi też wieczna walka z tymi makaronami o wszystko, kurde. Mam, słuchajcie, 150 euro za 2 dni. Nie wiem, dużo czy nie dużo. Kierownik, zapisz mnie już do końca roku na wszystkie świąteczne soboty, bo to kurde, nie da rady inaczej, kurde. Zapisany, wiem, wiem. Tak. Potem jeszcze, kurde, pisze, mówi, że ubezpieczenie podstawowe. Czy chcę takie, że mnie nic nie interesuje? Ja mówię, no pewnie, że chcę. Na WhatsAppie piszemy, nie? Mam 50 euro, nie? No to czyli już się zrobiło 200 euro, nie? Mówię, kurde, no nie, no trzeba coś, kurde, zbić, nie? Człowiek, kurde, 10 lat ponad był przedstawicielem handlowym, całkiem niezłym. Mówię, nie, no piszę, nie? Ja mówię, kurde, ja tłumaczę, ona tylko tak, tak, tak. No i sobie wymyśliłem, bo tam ktoś mi dał na nią namiar, kurde, na grupie. Ja i piszę jej. Pani Ania mi dała na nią jakąś namiarę, nie wiem. Mówię. Pani Ania powiedziała, że jak napiszę w SMS-ie rabat Anna, to na pewno jakiś rabat będzie. Ja jej to wpisałem. <laughs> A ona, no dobra, to ubezpieczenie za 4 dychy, za 40 euro, nie? 10 euro zbiłem, kurde. <laughs> Niezły, niezły numer, kurde, że dopiero tak późno zacząłem <laughs> używać kodu Rafat Anna. No, słuchajcie, za 17 minut pociąg, a teraz croissancik włoski i cappuccino. Już wam pokazuję, jak wygląda. No, cappuccino już łyczka walnąłem. Powiem wam, mistrzowie świata w tym tutaj. Croissancik z marmoladą, kurde. Tak wygląda knajpka, chyba ją wcześniej pokazywałem. Przydworcowa, fajna, słuchajcie. Wszystko zjesz, napijesz, pojarasz, kurde. Elegancko, kurde. Dobra, jem croissancika i na peron, żeby nie uciekł, kurde. Kurde, ale mnie korci ta koszulka, ale już powiem wam, że budżet tak nadwyrężony, że chyba odpuszczę. Ale chciałem wam jeszcze jedną rzecz, słuchajcie, powiedzieć. A się okazało, już teraz wiem, już to się dowiedziałem jakiś czas temu, ale za pierwszymi razy, słuchajcie, to ja jeździłem do Włoch na gafę. Kupowałem bilet, ale tutaj jak kupujesz bilet, to musisz go przed wejściem jeszcze skasować. I tak się to robi. Czekajcie, działa czy nie? Nie działa. Idziemy gdzie indziej. O właśnie, tak to wygląda. Wkładasz bilecik. I co jest, kurde? O, i pstrykło. Okej. Dziwna rzecz, ale może komuś się przyda. Jak walnie, przyjdzie komuś taki chory pomysł jak mi, żeby samemu jeździć po Włoszech, kurde, komunikacją miejską. Bari Centrale. Słuchajcie, przemieszczam się powoli w stronę tego Vieste. Tutaj widzicie tą najszybszy Pendolino włoskie, ich duma, Frecciarossa, czerwona strzała. No, także słuchajcie, mam 2 godziny czasu. Za 2 godziny jestem z babką umówiony po odbiór auta. Wypatrzyłem, no to focaccie jakieś pichcą. Oczywiście znalazłem najlepszą. Już włączam nawigację. No i co? Siesta. Zamknięte. <laughs> Co za kraj, kurde. Co za ludzie, kurde. No dobra, jedziemy dalej, kurde. Bari Centrale. Tak właśnie to wygląda. Bari Centrale. Główny dworzec.
Widać, że to ogromne miasto, nie wiem, to ponad 300 koła mieszkańców. Nie jak Warszawa, ale na pewno duże. Fajnie, powiem wam, robi tu robotę, kurde, mi się podoba. Słoneczko, kurde, piecze. Idę tej focacci, czy czegoś, kurde, poszukać, może teraz gdzieś w cieniu stanę, popatrzymy, tak widzicie, budynek głównego dworca. Palmy. Palmy to wiecie, z czym mi się kojarzą, no nie wiecie, ale baranek wie. Nie, Tomek? My i te palmy, kurde. Do dzisiaj hit, kurde. Dobra, organizuję się, 2 godziny dla mnie i ciąg dalszy wyprawy. Słuchajcie, przyszedłem na focaccię. Knajpa się nazywa Magda. Bardzo dobrze oceniana na Google. Kurde, a może nie tylko focaccię. Pokazuję wam, jak to wszystko tutaj wygląda. Masę ludzi jest. Risotto. Boże, ile ludzi. No i powiem wam, focaccia special. Zachęca mnie. O, tam pani nową przyniosła. To zaraz wjeżdża, tylko nie wiem, jak to się tutaj zamawia wszystko. Kurde, jest tak dziwne mają, słuchajcie. Najpierw idziesz do kasy, płacisz, a dopiero potem idziesz po focaccię. Nie wiem, jak ja się z tą gadam, skoro to jest na wagę niby. Focaccia oryginale, 11 euro, ale nie wiem za co. Za kilogram, czy za cholera wie co. Dobra. Wyglądała. To ostatni rzut. To teraz będę telefonem płacił. Ogrom ludzi. Ogrom. Proszę, proszę. No i dali numerek, jak w McDonaldzie. Kurde, czekamy, ale tu ludzie, ale tutaj tu. Ale fajnie, lubię takie kurde miejscowe od czasu do czasu. No musi być to dobre, no słuchajcie, zobaczcie, kurde. A, no i wszystko kuma. Mój numerek 87. Tam mamy 70. Czekamy. No takie specjały, słuchajcie. Panna cotta. Ale organizacyjnie Stal Mielec mi się wydaje.
Po co ona ma tam czekać, jak ja ją mogę wziąć? A, czyli już kumam, słuchajcie. Numerki się wyświetlają i podchodzisz z paragonem i cię obsługują. To, co masz kupione na paragonie, to ci dają. Ja za ten kawałek focacci, który wezmę, gdzie jest coś takiego, to połowa z tego, co tu widać, 3 euro, także uczciwa cena.
Che sono?
To będzie moja. Zaraz.
88.
Grazie! Słuchajcie, mamy to. Ale się cieszę, ja wam powiem, jak to smakuje. Niby buła zwykła, ale biorę to w łapę i idę na plażę, kurde. Jest moc, kurde. Focaccia Originale, tak się nazywa. Piekarnia Magda się nazywa, kurde. Dobra. Pycha, idę pospacerować. No i dobra, focaccia wciągnięta. Dobra, bardzo dobra. Kurde, słuchajcie, ogromne te Bari. Mam jakąś godzinkę, kurde, na 16 jestem umówiony z tą babką po auto. Idę, słuchajcie, prosto przed siebie. No kurde, to jest ogromne miasto, mi się wydaje. No nie sprawdzałem, ale no to kurde, no to metropolią mi to pachnie. Ruch straszny. Nie wiem, to może do Wrocławia porównał, jeżeli chodzi o wielkość. Idę, słuchajcie, na jakiś główny deptak, promenadę. Longuo Mare się nazywa. No jakieś tam 800 metrów mam tam być. No, taki człowiek trochę zagubiony. Tak zobaczymy, jak to będzie tam wyglądało. Jakiegoś kurde loda bym zjadł, jak będzie gdzieś tam. No i powrót, kurde, i powiem wam tak. Z Gallipoli tutaj do Bari 200 km dzisiaj zrobiłem. Komunikacją miejską.
No kurde, mega przedsięwzięcie, słuchajcie. Nie jest tak wcale łatwo. Ale jak ktoś lubi, a ja lubię, to mi się podoba. I powiem wam, 190 mam stąd do Vieste, nie? Tym autem. Ponad 2,5 godziny. Także będę tam, jeszcze nie mam tutaj rezerwacji na bookingu, nie wiem. Tego kwiatu jest pół światu, kurde. Na pewno coś się znajdzie. No. Także około 19 tam będę. Rzucam, kurde, torby. I ten. I od razu na centrum, kurde. Do Vieste, kurde. Miasto w klifie, coś pięknego, słuchajcie. Nie pamiętam już, kiedy tam byliśmy, już mówiłem, ale... Kurde, cieszę się, że to zorganizowałem, a mega trudno, słuchajcie, tak trudno nam się dostać, że aż kurde wierzyć się nie chce. Dobra, idziemy na tę główną promenadę. Promenada Lungomare w Bari. Przymorska promenada, słuchajcie, zaraz wam pokażę. Klasa. Po prostu klasa. Idę tam teraz na szybką kawkę, widzicie? I spadam na dworzec, tam jestem umówiony. Tu wam tylko raz pokażę, jak to wszystko wygląda. Jest cieplutko, czasem tam chmurki są. Już wam pokazuję. Są i żurawie, które są i w Gdańsku, nie? No to wiadomo, port musi być. Tu jakiś diabelski młyn. Tam widok na duże te Bari. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co tam jest. Słuchajcie, ale bardzo mi się podoba. Mega mi się podoba. Duże miasto na pewno. Dałoby się tu żyć. <laughs> Dobra, idziemy na kawusie. Tu w ogóle jakiś gościu biega. Wszyscy biegają, tylko ja chodzę. Dobra, szybka kawa i uciekamy. Słuchajcie, dojechałem, kurde. Vieste. Miasto na klifie, kurde. Zaraz wam pokażę z innego, kurde, ujęcia, ale się cieszę, słuchajcie. Tyle mnie to kosztowało, że tutaj dojechać. 5 km do hotelu. To jest to, słuchajcie. To jest to, to się po prostu tutaj czuje. Jak ktoś tutaj wcześniej był i wrócił, tak jak ja teraz, nie wiem, po chyba 8 czy tam 9 latach. To jest niesamowite uczucie, kurde. To były najpiękniejsze wczasy w życiu miałem. W ogóle to miasto, ten region, to widzę, że tu jest tak zadbanie, kurde, słuchajcie. Też mi się wydaje, że będzie mało ludzi, jeszcze mimo wszystko przed sezonem, ale fajnie, kurde, cieszę się. Pokażę wam jeszcze, jak tutaj to wygląda. Ach.
I tam już widzicie miasto na klifie, Vieste. Tam za tym miastem jest port. Tu jest, kurde, taka pierwsza plaża, widzicie, jak ona dosyć długa. To w lato jak jest słońce, to wszystko jest białe, ten piasek jest biały, kurde. Dobra, jadę, jadę, super. No jest zameldowanko w hotelu, kurde, ale mi się ryj cieszy, słuchajcie. No przeszczęśliwy jestem. Kurde, balkonik fajny. Teraz wam wszystko pokażę. Takim, słuchajcie, widok na morze. Widok na morze, coś pięknego, słuchajcie, balkonik elegancki. Będzie winko wieczorem. Już idę do winiarni, słuchajcie, którą, kurde, jak byliśmy na wczasach, wszyscy do niej chodziliśmy. Jest to taka, kurde, winoteka, czy jak to się nazywa. Tak mój pokoik wygląda. Skromna, mi więcej nie potrzeba, słuchajcie. Dwie takie jedynki. O, tam jest telewizor, kibel, wszędzie jak kibel. Ważne, żeby papier był. Jezus Maria, jak fajnie. Jak ja się cieszę, to się w głowie nie mieści. Kurde, ubieram, nie, nawet się nie przebieram, lecę już od razu, kurde, na razie. No i słuchajcie, jestem. Pierwszy spacerek od razu, kurde, przyznam się, tylko ryja ogoliłem. Tak, słuchajcie, to wygląda. To jest Vieste na tym klifie. Ja wam się przyznam, że my tutaj po tej stronie, gdzie ja teraz jestem, nie chodziliśmy, bo mieszkaliśmy po drugiej stronie. Ale to wszystko, wszystko na spokojnie, kurde, nakręcę. Pokażę wam. No zobaczcie, spójrzcie już sami na tą skałę. No to jest, i ja cię kręcę, słuchajcie, tego się nie da opisać. Ktoś jak tu był. Boże, ile radości. Jest, ja cię kręcę, słuchajcie, no. Takie kurde, motyle mam w brzuchu, wam powiem. Najpiękniejsze miasto na wczasy, na jakim kiedykolwiek byłem. Na pewno na koniec to jeszcze porównam z Otranto. Ale słuchajcie, to jest tutaj prawdziwy sztos. Tak jeszcze kurde, śpieszę się, bo już chciałbym tam być u góry. Tu jest, słuchajcie, ten kurde pomnik Pizumo. Każdy może go nazwać jak chce. Pizumo, Pizumino. A nie wiem, nie doczytałem jeszcze. Mniejsza z tym, słuchajcie. Tu są plaże, tu są zajebiste plaże, słuchajcie. Białe, szerokie. Zobaczcie. Coś pięknego. Tutaj proszę dziewczyny jakieś.
Tam jest właśnie centrum, historyczne centrum Vieste. Słuchajcie, my tu byliśmy tam 7 lat temu czy 8, w połowie lipca i to te plaże nie były zapełnione. Bo tutaj, słuchaj, dojechać to nie jest takie kurde hop siup. Dobra, plaża na szybko pokazana. Tak wygląda miasto. Ona się broniło przed piratami, z tego co pamiętam, kurde, rezydentka opowiadała. Aj, słuchajcie, cisnę, cisnę. Jestem, słuchajcie, na głównym ryneczku Vieste. Powiem wam, no kurde, ciary mi przechodzą. No tak ogromnym sentymentem darzę to miasto. Tu się nic nie zmieniło. Tu wszyscy są uśmiechnięci, tu jest dalej nawet tak wilgotno, jak zawsze było, tak wiecie, ciepławo. Zaraz wszystko pokażę. Idę, słuchajcie, zobaczcie, jest ta lodziarnia czynna, na którą chodziliśmy na lody. Kuba, mój synek, do dzisiaj wypomina, że mu nie pozwoliliśmy brać czekoladowych. Ale on wie czemu. Bo to nie była czekolada, to było czekolada Nutella. No nie, no słuchajcie, odżyłem. Odżyłem.
Skręć w prawo.
Ja ci zaraz skręcę w prawo. Kurde. Dobra, tak na szybko. Nie, zamknięta lodziarnia. Chyba zamknięta, tak, już zamknięta. Dobra, słuchajcie, szybki rzut oka, jak to wygląda tutaj. Albo to tam dalej było? Ja już nie pamiętam. Tak, to słuchajcie, ryneczek, to jest główny ryneczek. I tutaj, słuchajcie, z tego rynku, tam na wprost, zaraz pójdziemy, to dzisiaj będę, kurde, nagrywał jutro. Główna taka ulica handlowa. No już nie pamiętam, słuchajcie, kurde, idzie się do tego, będziemy wszystko zwiedzać, słuchajcie. Na razie, kurde, idę zobaczyć tą lodziarnię. Słuchajcie, jednak otwarta. Jednak otwarta. Gelateria Maggiore. O, no zobaczymy, Kuba, czy twoja czekolada jest. Salve. Cioccolato. Uno pistacchio. Jest. Kurde, słuchajcie. Próbuję się tu odnaleźć. Już nie pamiętam, co gdzie było. Wchodzę, słuchajcie, w te stare miasto. To jest po prostu, nie, to jest po prostu przepięknie. Ja jadę, kurde, na wakacje jedziemy na Kalabrię, ale ja już nie mogę doczekać, aż za 2 lata tutaj przyjedziemy. Tak to, kurde, mniej więcej wygląda.
Ciao. Knajpki. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, gdzie jestem. Dobra, słuchajcie, znalazłem tajny skrót. Młody tu popisówę wali. Znalazłem tajny skrót, który mi się teraz przypomniał. O, widzicie, kurde. Takie restauracyjki w uliczkach bocznych. Ja nie wiem, Aga, czy ty tu zdjęcia nie miałaś, już nie pamiętam. Nie, to było tam wcześniej. Dobra. I tu już się właśnie wchodziło w to główne miasto. Są te uliczki, kurde. Restauracyjka. Pietra. Zobaczymy, co serwują. Pizzeria. Dobra, i tam do góry idziemy dalej. I następna knajpka, słuchajcie, po boku. Mega romantiko, słuchajcie. To jest to, co było tutaj. Nic się nie zmieniło. Dobra, dochodzimy tutaj teraz do placu takiego widokowego. Zaraz zobaczymy. No i słuchajcie. Ciemno jak w dupie. Co widzicie, jest ciemno, tam jest morze. Plaża, którą wcześniej pokazywałem, tam mam też hotel. Jutro za dnia przyjdę, to wam to wszystko pokażę. Tak to kurde wygląda. Jest kurde, słuchajcie, bajecznie. Idę dalej. No i tak sobie jeszcze dalej spaceruję. Ja to jeszcze jak kurde. Osteria degli Aranci. Ja nie wiem, kurde, muszę jeszcze winko kupić na wieczór. Bo w suchym pysku jestem. Nie wiem, to osteria czy to restauracja? A, restauracja chyba.
Tu słuchajcie, to pamiętam, teraz wiadomo, noc, ale tak w dzień jak się przechodzi, to pod tymi domkami to babki ten makaron lepią, ten orecchiette on się nazywa. Pamiętajcie, orecchiette, makaron z Apulii. Doszedłem też do jakiegoś kościoła. Nie pamiętam już jakiego. Widzę, że tutaj remoncik, który będę musiał chyba tą samą drogą wracać. O, ciemno, nic nie widać. Wracamy. Widok na Vieste. Z pobocza Vieste. O, taki zameczek. Vieste nocą. Tam gdzie te światła, widzicie, to są plaże. To jest jedna strona. A tam jest druga, którą akurat miasto zasłania. Vieste nocą. Słuchajcie, wszystko zamknięte już. Knajpy zamykają. No ale zobaczcie, knajpka na knajpce. Przy morzu. Stoliczki. Nie ma jeszcze tego sezonu. Ja pamiętam tutaj w lipcu, że to kurde tłumy były, nie? Ale i tak jest dużo ludzi. Patrzcie na gościa. Jest i on, kurde. Plac jakiś. Wszystko wokół tego centrum Vieste. Gitarka, kurde. Tak to słuchajcie wygląda. No ale słuchajcie, powoli wyłączam. Idę winka na wieczór poszukać, kurde, gdzieś jakiegoś tylko już jakiegoś lokalsa, jakiś sklep, bo markety pozamykane i dobrze, bo lubię od tych lokalsów kupować.